Hej! Moje otoczenie jest dzisiaj odrobinę inne, a to dlatego, że po raz pierwszy nagrywam vloga w swoim pokoju w akademiku. Pojechałam na letni kurs do niesamowitej Akademii Młodych Talentów w Nowym Jorku. Chcę wam przedstawić moją nową, najbliższą koleżankę i współlokatorkę.
Hej, jak leci? Jestem Barbie Roberts. Zabawne, co nie?
Zabawne, co nie? Serio, taki zbieg okoliczności. Dwie uczennice nazywają się dokładnie tak samo.
O nic się nie martwcie. Wymyśliłyśmy, jak sobie z tym poradzić. Barbie jest z Malibu, w słonecznej Kalifornii, więc to Malibu. A ja jestem stąd, czyli z Nowego Jorku, a dokładniej z Brooklynu. Jestem Brooklyn.
Wpadłam na pomysł, że razem przejrzymy sobie to, co Brooklyn zabrała ze sobą z domu. Dzięki temu poznacie ją lepiej i pokochacie tak jak ja.
Na początek mój pamiętnik. W końcu kto lepiej opisałby mnie niż ja? Naprawdę dużo piszę. Zapisuję tu mnóstwo inspiracji na teksty piosenek. O, do tego uwielbiam tworzyć muzykę.
O, i jest w tym bardzo dobra.
Hej, dzięki! <laughs> Teraz przeczytam, co napisałam, zanim tu przyjechałam. Mam nadzieję, że poznam tam fajnych i utalentowanych ludzi. To na pewno się spełniło.
O,
<laughs> A tutaj mam zdjęcie moich rodziców. <laughs> Uwielbiam to zdjęcie. Tęsknię za nimi. Chociaż mieszkają dziesięć minut drogi metrem od szkoły, ale dzięki temu, że mam to zdjęcie, są dla mnie dużo bliżej. Najbardziej lubimy chodzić razem na mecze. Nawet jeśli nasza drużyna czasami przegrywa, ale trudno. Jesteśmy im wierni. A teraz najlepsze na koniec. Moja gitara.
o tak.
Mam ją ze sobą odkąd pamiętam. Czasami, kiedy siedzę w pokoju, lubię sobie z nią porozmawiać. I razem sobie gramy.
Brooklyn jest wszechstronnie utalentowana. Śpiewa, występuje, tańczy, komponuje. <laughs> Serio, jest poczwórną mistrzynią. <laughs>
<laughs> A ty niby nie? To wszystko akurat nas łączy i jeszcze dużo więcej.
Dziękuję, że zgodziłaś się na vloga.
To dobra zabawa. <laughs> Wiesz, co byłoby jeszcze lepsze? Wspólne muzykowanie!
O, racja!
<laughs> Tak.
Komponujemy razem piosenkę.
Chyba już jest nasza pizza.
Muszę przyznać, że nowojorska pizza jest naprawdę dobra.
Mam tu pizzę dla Barbie Roberts.
Dla której?
Dla której? <laughs>
Myślę, że to dobry moment, żeby się już pożegnać. Ale spokojnie, jeszcze nie raz zobaczycie Brooklyn na moim vlogu. A może nawet w końcu dokończymy naszą piosenkę? <laughs>
Uuu, świetnie, że masz motywację. To ja już zacznę pisać.
Mhm. Pożegnamy się razem?
Jasne! Pa!
Pa!
So you start by putting the red. Wow! Be together. Group shot.